No i co? Czas na zmianę. Fajnie mi się pływało tym silnikiem. Co prawda ma długą stopę, a ja do pontonu powinienem mieć krótką, ale mimo wszystko ponad dwadzieścia na godzinę można było płynąć. Z tym, że on troszeczkę jest za słaby. Po prostu, żeby płynąć te dwadzieścia parę na godzinę, trzeba go trzymać na maksymalnych obrotach. A to ani nie jest fajne, bo hałas jest duży, ani nie jest to fajne dla samego silnika. No więc cóż, zmiana. Zmiany w życiu są najważniejsze. Kupiłem sobie coś nowego. Zaraz pokażę. I oto ten nowy nabytek. Ktoś może się zdziwić. Wariat zamienia Tohatsu na Storma? Jednak chodzi mi o, przede wszystkim o to, żeby silnik był mocniejszy, a jednocześnie żeby nie był cięższy. Dlatego kupiłem Storma dwusuwa dziewięć i osiem konia mechanicznego. I on jest nawet lżejszy. Ten waży dwadzieścia osiem, a ten dwadzieścia sześć. No i ta moc to będzie dopiero jazda. Otwieramy. No i co tam w środku? Tutaj, a tak, to jeszcze zamówiłem pokrowiec. Wrzucili mi do jednej paczki, dobra. Co tutaj jest? Tu nie ma nic. O, proszę. A tutaj mamy silnik, zbiornik paliwa, narzędzia. No fajnie. Fajnie, zaraz go wyciągnę. Najpierw muszę tego ze smutkiem w sumie zdjąć z tego stojaka, bo mam tylko jeden na razie. Ok, silnik przestawiony. Mam nadzieję, że mi nie upadnie, ale nie postawiłem go, oparłem o ścianę. Myślę, że będzie ok. No i ten teraz wlatuje. Trzeba go odpakować. No, fajnie, fajnie to wygląda. Włączę się, jak go powieszę na stojaku, bo nie mam pod ręką statywu. Oto i on. No, pięknie się prezentuje. Naprawdę fajny. I troszeczkę jest lżejszy, rzeczywiście to czuć, jak go podnosiłem, że jest lżejszy od Tohatsu. Dobra, zajrzymy pod tą czapę. Tutaj się otwiera inaczej, to trzeba pociągnąć. A nie, tu, sorry, tu trzeba pociągnąć. I teraz do góry. To trzeba tak ustawić i sprawa załatwiona. No malutki ten silniczek jest. Dużo mniejszy niż ten sześciokonny czterosuw. Jak to wszystko wygląda, tak.
Nie ma tutaj silikonu. Robią postępy Chińczycy, absolutnie. Prawdopodobnie jest brak termostatu. Bardzo lekko się obraca, fajnie. To jest śruba do regulacji oporu obrotu. Jeśli ją wkręcimy, to po prostu będzie się ciężej obracać, jeżeli ktoś woli, bo ten, teraz to się absolutnie bez, bez jakiegokolwiek oporu obraca. I widzę, że jest smar. Troszkę smaru i tu... Nie, tu nie widać. Dwie rzeczy są dziwne. Manetka, która chodzi w drugą stronę niż, yy, niż w Tohatsu, czyli przekręcamy ją yy, tak i wtedy jest przyspieszenie, a tak gasimy. Wolne obroty, wysokie obroty. No ciekawe. No pewnie tak było w Tohatsu starym. A druga sprawa, w tym Tohatsu jest takie podłączenie do linii paliwowej zewnętrznej. I takie też widziałem na filmach, na YouTubie, jak pokazywali te Stormy. Ale tu jest taki pojedynczek w starych, dawnych Tohatsu. No i nic, no, taką pewnie też mam linię paliwową, zaraz zobaczę ten wąż. To ciekawe. Złącze jest takie, które by pasowało do Tohatsu, czyli dwa gniazda i dwie wypustki. A tutaj jest tak, to chyba nie będzie pasować. Dobra, wszystko jest jasne, to idzie do zbiornika. To idzie do zbiornika. A tu z drugiej strony zrobili taki... No zobaczymy, jak to się zapina. No spoko. Dobrze, wygodnie nawet. Jest w porządku. Jedną z pierwszych rzeczy, które zrobię w tym silniku, to wymienię anodę. Te silniki chińskie, te kopie oryginałów mają problemy z korozją. Utlenia się aluminium. Nie wiem, czy to jest zły lakier, czy to jest zły podkład, czy to jest właśnie słabej jakości anoda. Należy ją wymienić, kosztuje niewiele. Kupiłem oryginalną anodę Tohatsu o takim numerze, która pasuje do tego. Wymienię. Dałem za to siedemdziesiąt jeden złotych plus przesyłka, więc nie jest to wielki wydatek, a może to pomóc, jeżeli chodzi o korozję. Odkręcę tą, przykręcę oryginalną i sprawa załatwiona. Przykręcono niezbyt mocno. Ta anoda jeszcze służy jako korektor trymu. Jeżeli przy prostym ustawieniu silnika łódka skręca, to można zrobić korektę w jedną lub w drugą i to poprawia sytuację. Teraz biorę tą nową i zaraz sobie porównamy. Tak te anody wyglądają. Po lewej jest oryginalna Tohatsu, po prawej jest chińska. Tak w rękę jak brałem wagowo, one się nie różnią niczym. Tu jest takie wycięcie, tego nie ma tutaj. I generalnie To wyglądają, oprócz tych szczegółów, wyglądają tak samo. Nie wiem, możliwe, że tutaj jest, bo to jest anoda cynkowa, może tutaj jest więcej cynku, może tu jest sto procent cynku, a tutaj jest mniej, nie mam pojęcia. Warto zmienić. Koszty niewielkie. Moment, jak to dać? Tutaj mamy tą dziurkę. Dobra, nowa na miejsce wskakuje. Nie należy anody niczym malować, zabezpieczać. I także tej śruby. Ta śruba powinna być czysta, bez smaru, żeby połączenie elektryczne zresztą było poprawne, bo to jest korozja galwaniczna. Ok, mocno, ale z wyczuciem. I teraz muszę nasmarować kolumnę, żeby tam się woda nie dostawała, bo smar nie dość, że powoduje, że to się lekko rusza, to jeszcze zajmuje tą przestrzeń, do której mogłaby wniknąć woda. Polecam taką końcówkę do smarownicy, bardzo fajna, bardzo łatwo się przypina i potem się bardzo łatwo odpina. I tłoczę smar. O, bardzo ładnie, widać jak to wyszło. Nawet niedużo musiałem tego wpuścić. I teraz góra. Dobra, wychodzi porządnie. Teraz sprawdzę, czy w ogóle jest jakikolwiek olej w tej przekładni tutaj, a jeśli jest, to go i tak spuszczę, bo nie wiadomo, co tam Chińczycy nalali, i wleję jakiś markowy. Tu jest opisane, są te śruby. Po lewej stronie to jest śruba do płukania silnika, to jest śruba olejowa i tutaj tą odkręcamy, tędy wypływa olej, a następnie tędy napełniamy i kiedy przez tą śrubę zaczyna wyciekać, to znaczy, że już jest dość tego oleju. O kurczę, ciężko to. Ua. Niby nowy silnik, ale ciężko, mocno ta śruba wkręcona. Coś tam płynie powolutku, jest olej. Ale nie wiem, czy to nie jest jakaś resztka. Nie wiem, czy w fabryce po prostu po próbnym odpaleniu nie spuścili oleju. Wszystko się okaże za chwilę. Tak niewiele tego płynie. Aha, jak odkręcę górny, e, górną śrubę, to szybciej zacznie płynąć. Zobaczymy to za chwilę. O tak, od razu szyb-, szybciej leci. Co to jest za olej? Ciekawe. No śmierdzi tak jak przekładniowy, dokładnie. Jakiś chiński olej przekładniowy, ale takiego nie chcemy chyba. Niech sobie wycieknie spokojnie. Parę minut. Dobra, potem do tego otworu wstrzyknę trochę świeżego oleju, niech on przepłucze i wypłynie tędy, żeby pozbyć się Resztek tego starego, starego nowego oleju. Czekamy. Ciekawa sprawa, jak tutaj się patrzy, to widać, że takie opiłki metalu wypływają. I nie wiem, czy będzie widać tutaj, ale tutaj jest też na tym, na tej magnetycznej śrubie. Nie wiem, czy to... O, widać chyba teraz. Są opiłki. Teraz zobaczę, czy te opiłki to są jakieś grubsze, czy to taki pył. No nie, w zasadzie to są takie raczej... Jest jedna taka większy kawałek, a reszta to po prostu taki pył. Ok, olej spuszczony, przepłukany przez tą górną dziurkę i teraz napełniam. Patrzymy, kiedy wypłynie stąd. Trochę będzie pompowania, bo tu jest trzysta coś mililitrów do tej przekładni wchodzi. No dobra, do roboty. No, leci już górą. Dobra. Starczy tego. Trzeba to zakręcić najpierw na górze, a potem odkręcić dopiero tą pompkę. A pompka, szczerze mówiąc, muszę coś wymyślić innego, bo pompowanie tą pompką to jakiś dramat. Ciekawe, czy w fabryce posmarowali ten trzpień, na którym mocowane jest, mocowana jest śruba napędowa. Czy też może <laughs> zaoszczędzić chcieli na, na smarze. Okej. Wyłazi. Ta zawleczka jest. Myślę, że w drugi raz można ją wykorzystać, więc ją wyprostuję. I odkręcamy. To jest chyba trzynaście. Oj, więcej. To będzie klucz dziewiętnaście. Nie. To będzie siedemnaście, wydaje mi się. Siedemnastka, dobrze. Dobra, mam nasadkę siedemnastkę. Jakiś klocek drewniany, żeby zablokować śrubę i kręcimy. To nie jest mocno przykręcone. Tak jak myślałem. Jest nakrętka, jest podkładka. I teraz niespodzianka. No nie. Tu też jest jeszcze jakaś podkładka dystansowa, ale wszystko jest bez smaru. No to biorę się i smaruję. To jest wodoodporny smar Quicksilver. Drogi jest jak cholera. No, ale ponoć jest dobry. Dobra. Bo jak nie ma smaru, to, to się sklei ze sobą te metale. I nie można potem ściągnąć tego. Dobra.
I teraz na to śruba idzie. I teraz musimy sobie ustawić, zobaczyć, gdzie jest ta dziura na zawleczkę. I teraz lekko, i teraz obserwując ten, tą śrubę i to nacięcie, przekręcamy. I jeszcze kawałek. I wygląda na to, że jest ok. Teraz by trzeba ściągnąć tą stopę całą, no ale nie wiem, czy w tym momencie mam chęć. No dobra, następny etap to zdjęcie tej przekładni. Żeby to zrobić, trzeba odkręcić cztery śruby, ale tu jest jeszcze jedna rzecz. Tą nakrętkę kontrującą trzeba odkręcić. I teraz sprawdzimy, w jakiej pozycji jest ta nakrętka i to cięgno, kiedy jest przedni bieg wrzucony i w innych położeniach. To jest pozycja do przodu. To jest pozycja neutralna, a to jest bieg do tyłu. Czyli w zasadzie to się, ta nakrętka się opiera niemalże o obudowę. No powiedzmy, że brakuje tam dwóch milimetrów. Podniosłem teraz kolumnę do góry, żeby było mi wygodniej i odkręcam te nakrętki. Yy, nakrętka kontrująca jest dziesiątka i mamy klucz numer dziesięć. I zakładamy tutaj, a tutaj ta nakrętka mosiężna to jest jedenastka. I teraz odkręcamy nakrętkę kontrującą. O, zeskoczyło mi do góry. Teraz już łatwo idzie. Zaraz pokażę to w zbliżeniu. O właśnie. I teraz można tą nakrętkę mosiężną odkręcać do góry. Do góry odkręcać. Po prostu ona będzie szła do góry i rozłączy się to połączenie tych prętów. O, dobrze, już teraz zeskoczyło. To są rozłączone te dwa. Góra z dołem jest rozłączona. I teraz jak wrzucam bieg do przodu, no to widać, co się dzieje. Dobra, i teraz będzie można zdjąć przekładnię bez problemu. I teraz odkręcam te dwie śruby, to są dziesiątki. Teraz druga, luzuję. Wezmę sobie klucz z grzechotką, szybciej to będzie szło. O, chyba jednak nie. Tu jest za mało miejsca, żeby to weszło. No i skręcimy tak. O, widzę, że Chińczycy y, stosują klej. I to nie pierwsza śruba w tym silniku, która jest klejem posmarowana. Mam na myśli oczywiście klej do gwintów. Tutaj to samo. I teraz przekręcam silnik na drugą stronę. I odkręcamy te.
No, mamy kolejną śrubę i ostatnia śruba wychodzi. I wysuwam przekładnię. Wiem co jeszcze. Muszę odkręcić tą nakrętkę, bo ona nie pozwoli mi wyciągnąć tego. Teraz zobaczmy, jak to jest zrobione. Czy to jest posmarowane? Ta gumka, no nie widać na niej smaru, ale jest taka tłustawa. Teraz pytanie za sto punktów, czy to jest posmarowane? No wydaje mi się, że jakiś tam smar jest. Może nie dużo. No zobaczmy. To jest czyste teraz, a jak pociągnę po tym... No nie, no takie... Powiedzmy, że tego smaru, jeżeli w ogóle był, to było go bardzo mało. No nic, zaraz posmaruję. Nakładam smar porządnie, nie żałując go. Teraz jeszcze na tą uszczelkę, bo tutaj wchodzi metalowa rurka, żeby ładnie się wsunęła, to trzeba to porządnie posmarować. Ok, śruby smaruję smarem. To dziwne się może wydawać, ale jednak one się lubią zapiekać w tych gwintach. I wkręcam. Śruba jest tak leciutko dokręcona. Dopiero będę dokręcał mocno, jak wszystkie będą na miejscu. Następną wkręcam i tak wszystkie cztery po kolei. Przedostatnia, trzecia dokręcona i ostatnia dokręcona. I teraz dociągnę porządnie te śruby, wszystkie cztery. No trzeba oczywiście robić to z wyczuciem, bo to jest, śruba jest stalowa, a obudowa jest z jakiegoś stopu aluminium. To łatwo zniszczyć gwint. Teraz silnik na drugą stronę i tak dokręcam. I ostatnia. Teraz z powrotem ta nakrętka wskakuje na ten trzpień, na tą śrubę. Najpierw muszę cofnąć. Ok, nakręcam to. Trochę głębiej. Następnie to jest luz. Dobrze, i teraz to skręcamy. To musi być potem ustawione dokładnie tak, jak zapamiętaliśmy przed demontażem. Przypomnę, ten plastikowy element był dokładnie na środku tej śruby. Zobaczmy. O nie, to jest za daleko w tą stronę. Musimy dalej wkręcać. Zobaczmy teraz. Prawie, prawie.
No jest ok. Dobra, teraz to skręcam. Klucz dziesiątka, a tu łapiemy jedenastkę i dokręcamy tą dziesiątkę porządnie, żeby to się nie poluzowało w czasie pływania. Pamiętamy, że sporo wibracji tu jest. Gotowe. Do przodu, luz i wsteczny. I chyba wszystko jest ustawione tak, jak było. Teraz będę smarował trym, ten pręt, na którym to się obraca. Wydaje się, że Chińczycy coś tam posmarowali, ale ja to zrobię porządnie. Więcej tego smaru dam. Mam w strzykawce smar, a tu są akurat takie dziurki, które pasują i wciskam. Ładnie wypływa. I to samo z drugiej strony. Też elegancko wypłynęło. I teraz to te nadmiary wyczyszczę i jest gitara. Dobra, teraz muszę sprawdzić, jakie jest położenie, jakie jest położenie śruby względem dna łódki, czy tam pontonu. Może nie chodzi tutaj dokładnie o śrubę, tylko o płytę antykawitacyjną, czyli o to coś. Dolna powierzchnia tej płyty powinna być około trzy do pięciu centymetrów poniżej dna łodzi, przynajmniej przy takiej pojemności, przy takiej mocy silnika. Biorę poziomicę i tutaj sobie ustawiam. I teraz miarka to jest chyba tak około pięciu centymetrów poniżej dna łodzi. To jest to maksimum. Przygotowałem sobie takie dwie listewki. Jedna grubości centymetra, druga około dwóch. Będę eksperymentował. Podniosę najpierw o jeden centymetr, potem o dwa. Zobaczę, czy to w ogóle będzie miało jakiś wpływ. O co mi chodzi z tymi listewkami? Po prostu poluzuję te śruby mocujące, uniosę silnik i wsunę tutaj na szczyt tej pawęży pod to mocowanie silnika. Najpierw jedną listewkę, potem wymienię na drugą. No i będą eksperymenty. Po dwóch weekendach pływania spuszczam olej i zobaczymy, czy jakieś opiłki są, czy już jest czyściutko. No olej płynie czysty, nie widzę żadnych, żadnego brokatu ani innych zanieczyszczeń. Potem obejrzymy śrubę, tą śrubę magnetyczną. Zobaczymy, czy tam są jakieś opiłki. Dobra, niech to sobie leci, a my oglądamy. Tu mamy śrubę. Nie, śruba jest czysta. Brak opiłków. Teraz zobaczymy pod światło, jak to wygląda. Nie ma tu żadnych opiłków, olej jest czysty, także super.